Przed nami Karol Pawlina, zawodnik Olimpu Lublin. Powiedz, Karol, dzisiaj sparowaliście. Jak udał się dzisiejszy sparing? Jesteś zadowolony?
<laughs> Nie, nie jestem zadowolony, bo nie spodziewałem się, że będę dzisiaj sparował i nieprzespaną noc miałem, bo chorowałem. Nie wyszedł sparing.
A jaką taktykę obrałeś w dzisiejszym sparingu? Co chciałeś yy, zaprezentować i w jaki sposób?
Byłem tak zmęczony, że nawet nie myślałem, jak sparowałem. <laughs> Aby przetrwać, bo dzisiaj no naprawdę nie myślałem, że coś się nauczyć czy coś. Tak sam trener się nie spodziewał, że tak zasparuję. No, ale to choroba.
Jakie były ostatnie twoje zawody?
Ostatnie? Yy, to zawody, eliminacje do Pucharu Polski, na których nie wystartowałem, tylko stoczyłem walkę turniejową, którą wygrałem, dostałem najlepszego zawodnika.
Mhm. Em, a jakie będą w najbliższych miesiącach, tygodniach?
Tego nie wiem jeszcze. Coś, mamy wyjazd chyba na Ukrainę, ale jeszcze nie rozmawiałem z trenerem.
Mhm.
Jeszcze Puchar Polski jest chyba w czwartek. To jestem jako rezerwowy, to może będę walczył. Ale to nic nie wiadomo jeszcze.
A jak kondycyjnie i siłowo w tym momencie?
Kondycyjnie.
Jesteś tak naprawdę po chorobie, czy myślisz, że jako reprezentant i zawodnik rezerwowy dasz radę się przemóc i, i wystąpić w ringu?
A ci... No, wszystko jest możliwe, no na pewno wystąpię. No jak będę miał okazję, to wystąpię, a czy będzie to... Czy będę w formie, to się okaże. No. Teraz była choroba, wiadomo.
Mhm.
Czy w cztery dni się przygotuję, to nie wiem.
E, Na pewno musisz e, odpracować troszeczkę i wrócić e, do tej kondycji, którą miałeś wcześniej, bo naprawdę jesteś bardzo dobrym i utalentowanym zawodnikiem. Em, Jak wyglądają ogólnie wasze treningi w klubie?
Treningi są różne. Każdy trening, zależy jakie zawody. Jak blisko zawodów, no to wiadomo, zaangażowanie duże i się trenuje. Nie da się opisać treningu. Są różne przygotowania. Kondycyjne, wytrzymałościowe, szybkościowe. No.
Jak podoba Ci się tutaj w klubie na Kiepury?
Bardzo przyjemnie. Pierwszy raz tutaj byłem, no ale pozazdrościć sali to pozazdrościć. Ja nie mam takich warunków.